Dzień dobry, Pani Justyno.
Dzień dobry Państwu.
Pani Justyno, świetnie Pani wygląda.
O, dziękuję bardzo. <laughs> Dzięki.
Zastanawiam się, jakie emocje Pani towarzyszą podczas przygotowania do polskich preselekcji.
No, takie szeroki wachlarz emocji, rzekłabym, bo pracujemy codziennie, właśnie zaraz biegnę na próbę do Telewizji Polskiej, bo tam mamy salę prób z tancerzami. Dzisiaj mam indywidualne próby z Kubą, bo muszę ogarnąć sama w swojej głowie wszystkie te kroki, a jestem już po wielu próbach z tancerzami. Jutro znowu wracamy do tych grupowych prób. No i tyle, zobaczymy. Wymyśliliśmy, mam nadzieję, fajne show, szczególnie na tak krótki czas, który wszyscy dostaliśmy na te przygotowania.
No właśnie o tej wizji na show chciałbym z Panią porozmawiać. Co będzie Pani chciała przedstawić na scenie?
No to, co mogę w tak krótkim czasie i w takich warunkach, jakie są. Telewizja zrobiła wszystko, co w ich mocy, żeby to każdy artysta przedstawił się tak, jak chce w tym show, więc naprawdę super, ponieważ mieliśmy spotkanie z reżyserem, z człowiekiem od wizualizacji, od reżyserii tego, co się dzieje na scenie. Wszystko to jest tak, jak być powinno. Tylko telewizja oczekuje od nas, że to jest nasz pomysł na nasze show, a ona zrobi to swoimi siłami, najlepiej jak potrafi, bo to są przecież sami profesjonaliści, wiedzą, czym jest telewizja i jak to pokazać, żeby wyglądało dobrze. Ale to my musimy wymyśleć, co chcemy pokazać i przekazać publiczności, więc my jeszcze wczoraj robiliśmy zdjęcia, całe storyboardy, na jak to ma być, krok po kroku, skąd, jak pokazywane. No, zobaczymy. Wierzę, że to będzie fajne. Jest też mała niespodzianka, której teraz nie zdradzę, ale możecie być zadziwieni, że można takie rzeczy robić na scenie. Ponoć niewielu ludziom się to udało do tej pory. No zobaczymy, czy nam się uda.
A na co będzie Pani kładła największy nacisk podczas tego występu? Co dla Pani będzie najważniejsze?
No przede wszystkim muszę świetnie zaśpiewać w takiej ilości ruchu i choreografii, którą muszę w głowie mieć, tak? Bo gdybym się tylko ruszała, to by było okej, ale ja tu spadam, tu lecę, <laughs> tu coś, tu tańczę, tu się ruszam, tu trzepię głową, a cały czas śpiewam. No więc mam nadzieję, że to wszystko się uda.
A jakie emocje chciałaby Pani wywołać u widzów? Co by było spełnieniem Pani marzeń? Chciałaby Pani, żeby się zdziwili, żeby się wzruszyli, czy jakie emocje są pożądane?
Wiesz co, to nie jest piosenka do wzruszenia, to na pewno, bo to nie jest ballada Wracam do domu, tylko to jest Gaja, bardzo energetyczna piosenka, więc myślę, że emocją zachwytu będzie to, że wow, jaka energetyczna piosenka, poderwała nas z krzeseł. Patrzyliśmy na show, które jest zrobione dobrze i wszyscy zrobili wszystko w najwyższej jakości, jakiej mogli w tym czasie, żeby wzbudziła zachwyt albo coś takiego jak, że to jest takie wow, tak? Jak będzie, zobaczymy, to zależy od nas, bo to my musimy to <laughs> przygotować. No od Państwa zależy to, kto pojedzie na Eurowizję i będzie reprezentował nasz kraj.
Życzę, żeby wszystko poszło po Pani myśli. Jest Pani jedną z 10 propozycji. Jak ocenia Pani repertuar w ogóle całego koncertu?
Ja uważam, że jest fajny, tym bardziej, że jest tam połowa z tych ludzi, to są naprawdę młodzi artyści, którzy wchodzą dopiero w życie takie artystyczne. I ja uważam, że to są ciekawe piosenki. Wiesz, no nie wszystkie są w moim guście, bo ja też mam specyficzny muzyczny gust, ale wszyscy śpiewają dobrze, wiesz, jak gdyby opowiadają jakieś swoje historie. I tyle. No, myślę, że to będzie bardzo dobry koncert, taki po prostu koncert młodych artystów plus dwoje 50 plus, <laughs> czyli ja i Janusz Radek, bo my jesteśmy tam najstarsi, moglibyśmy być rodzicami wszystkich tych uczestników i artystów, którzy występują tam. No i tyle. No i to jest dla nas taka, wiesz, taka forma, no nie wiem, nie zabawy, ale tego, że jesteśmy naprawdę dużo, dużo starsi, ale świetnie się bawimy i wierzę, że to będzie dla wszystkich Państwa fajny koncert.
Pozostając w temacie repertuaru, no to ciężko byłoby nam omówić każdą propozycję, jednak poza Gają często jest wskazywany taki utwór jak Lusterka. Czy miała Pani okazję się z nim zapoznać?
Tak, słyszałam Lusterka, to jest bardzo dobry utwór, bardzo ciekawy.
Co Pani sądzi o tym utworze?
Uważam, że jest super, jest też w języku, jak to się mówi, podlaskim, tak, w języku podlaskim, więc w ogóle to jest też bardzo ciekawe. I fajna to jest piosenka, no, uważam, że to jest dobry utwór i taki też ma w sobie taką słowiańską nutę, co uważam, że na Eurowizji akurat ma sens. No i tyle, no jak będzie, to już publiczność decyduje.
No też nie chcę stawiać Pani w niekomfortowej sytuacji oceny swoich konkurentów i zastanawiam się, czy pozostałych artystów traktuje Pani jako konkurencję, czy jako kogo, jako co?
Jako artystów nie mam w głowie konkurencji, bo wszyscy jesteśmy dla siebie konkurencją, nikt dla siebie konkurencją nie jest, no bo każdy ma swoich fanów, piosenki są różne.
Okej, czyli to nie jest tak, że...
Myślę, że fajnie, że głosuje publiczność w tym roku, bo publiczność głosuje sercem i albo ją coś zachwyci, wyśle SMS-a, albo ją nie zachwyci i tego nie zrobi. I to tyle, więc trzeba się postarać zachwycić publiczność przed telewizorami. A jakie są trendy w tym roku? Kto przed telewizorem zasiądzie, bo to też jest ważne, czy to będzie młoda publiczność, czy bardziej starsza, czy średnia, tego nie wiemy, bo tego nigdy nie wiemy. Ale myślę, że przy konkursie Eurowizji akurat zobaczymy dużo młodych ludzi, bo też ten konkurs ma swoją własną publiczność, tak? Bardzo taką mocną, kochającą Eurowizję, trzymającą kciuki za artystów. Więc wydaje mi się, że to będzie naprawdę fajny wieczór. No, tym bardziej, że walentynki już, no to ekstra.
Czy rozumiem, że pokojowo Pani podchodzi do innych artystów? Bo znam takie sytuacje, że ktoś idzie tam walczyć.
No ale jak zawsze, no <laughs> jak zawsze.
Pani nie idzie tam walczyć, tylko się zaprezentować.
To znaczy zaprezentować się przede wszystkim, a to, że to jest konkurs, to wszyscy walczymy o zwycięstwo.
Mhm.
No przecież nie bralibyśmy udziału w konkursie po to, żeby przegrywać. No każdy idzie tam z nadzieją, że wygra. No ktoś wygra, ktoś przegra, no bo tak jest zawsze w konkursach, ale nie odczułam jakoś takiej niezdrowej konkurencji między artystami na konferencji. Po prostu się spotkaliśmy, trochę się pośmialiśmy, pogadaliśmy. Każdy wie, że musi zrobić najlepsze, co w jego mocy, żeby wygrać, a jak będzie, to i tak państwo decydują. No i to wszystko.
Bukmacherzy oraz fani konkursu typują Panią jako faworytkę. Jakby Pani to skomentowała?
No tak, ale w zeszłym roku też byłam faworytką, a jednak nie pojechałam na Eurowizję, więc to jest bardzo miłe, zawsze miło to słyszeć. A jak będzie, to i tak dowiemy się 14. Co nie znaczy, że nie proszę Państwa o głosy, bo oczywiście, że proszę i będzie mi bardzo miło. I to będzie super walentynkowy prezent dla mnie. I nie tylko walentynkowy, bo też będzie prezent na 30.
30. rocznicę mojej tak naprawdę muzycznej drogi. Więc gdyby się udało po 30 latach wrócić do Eurowizji i pokazać siebie w najlepszym, wydaje mi się, życiowym moim momencie, kiedy jestem 50 plus już, ale jeszcze mam na tyle siły, żeby walczyć o to, żeby jak gdyby odkrywać siebie na nowo w muzyce, żeby cały czas podnosić standard moich możliwości wokalnych i muzycznych. No to byłoby mi bardzo miło, gdybym mogła pokazać to światu, jak to przez te 30 lat się zmieniłam i jak uważam, zawalczyłam o to, żeby stać się lepszym muzykiem. No a jak będzie, to już od Państwa zależy, więc proszę, ale nie zmuszam.
Będziemy głosować. Zastanawiam się, czy pozycja faworytki jest komfortowa? Jak pani to ocenia?
Tak jak, wiesz co, ja jestem już 30 lat na scenie, a tak naprawdę to od trzeciego roku życia. Ja wiele razy przegrałam, chociaż wydawało mi się, że wygram.
Mhm.
Przy zdawaniu egzaminów na studia, przy tym, przy tamtym, przy wielu sytuacjach. Tak naprawdę kariera każdego artysty, czy w ogóle w każdym zawodzie, nie wydaje mi się, że to są tylko artyści, to jest tak naprawdę droga usłana porażkami. Jeśli zrozumiesz to, że porażki cię budują, czegoś cię uczą i dają ci nową siłę do pracy, no to wszystko jest w porządku, to jest taki los, nie? I nic więcej. Jak chcesz osiągać sukcesy, musisz ponosić porażki, bo po pierwsze uczysz się dzięki temu więcej o sobie, a po drugie nie ma takiego życia, które jest po prostu pasmem sukcesów. To tak tylko na Instagramie wygląda. <laughs> Życie realne jest trochę inne i bywa czasem trudne i musisz dokonywać trudnych wyborów i musisz raz jeszcze wstawać, bo upadłeś wiele razy.
Mhm.
Najważniejsze, że się podnosisz, że wstajesz, że się starasz, a nie leżysz, marudzisz, zioniesz gniewem, złością, żałością do wszystkich i obwiniasz wszystkich dookoła, bo to przez nich wszystkich, to nie przez ciebie. To tak nie działa. No nasze porażki musimy umieć znosić sami, ponosić konsekwencje swoich decyzji, swojego lenistwa, jeśli jesteśmy leniwi, coś nam nie wychodzi. No i tyle, no to jest po prostu życie. Pewnie wszyscy to znacie, nie powiedziałam tu nic mądrego i nie wiem, czy ten wywiad po prostu nie zaczyna być nudny.
Nie w żaden sposób, ale kończąc naszą rozmowę, zastanawiam się, co pani sądzi o tym, że to widzowie zdecydują, kto pojedzie na Eurowizję.
<laughs>
To taka rewolucja, że nie ma jury. Jakby pani to skomentowała?
Wiesz co, akurat po tych ostatnich latach, w których było to nie takie transparentne, jak powinno być przy konkursach, to uważam, że bardzo dobrze, bo teraz Telewizja Polska powiedziała, zrobimy tak, jak chcecie, wszystko jest czyściutko, transparentnie, wszyscy wszystko wiedzą. Dla każdego artysty jest tyle samo pieniędzy, tyle samo czasu antenowego. Nikt przed 14 stycznia nie mógł powiedzieć, że występuje w Eurowizji, żeby nie było nieporozumień, że jedni mają większą siłę medialną, drudzy dopiero zaczynają, więc mniejszą. I wszystko uważam jest w porządku. Wszyscy się na to zgodzili, bo to jest też w porządku, bo to jest konkurs i musimy mieć wszyscy porówno, żebyśmy mieli równe szanse. I to, że ja jestem 30 lat starsza, czy Janusz Radek, nie ma to żadnego znaczenia. Skoro zdecydowaliśmy się na to, żeby wziąć udział w takim konkursie, to ponosimy tego konsekwencje i trzymamy się w ryzach standardów, które telewizja nam narzuca. I uważam, że to jest uczciwe względem młodych artystów i względem wszystkich. No jak to w konkursie i to jest w porządku.
A większość zawsze ma rację, pani zdaniem? Jak pani to widzi?
Ja nie uważam, że większość ma rację tak ogólnie, bo z tym bywa bardzo różnie. Zależy w jakiej dziedzinie, zależy w jakim temacie, ale nie ma czegoś Na razie nie ma takiego systemu, który wymyśliłby coś lepszego niż demokracja, tak? I możliwość wyboru. Oczywiście <laughs> ci najbardziej zagorzali demokraci zawsze rozumieją demokrację po swojemu. Jak ktoś myśli nie tak demokratycznie, jak oni myślą, to już są źli. To też tak nie działa. Ale to już mniejsza o to. Trzeba poszerzać świadomość, żeby rozumieć, czym jest prawdziwa demokracja w każdej dziedzinie życia, bo to nie chodzi tutaj o politykę. Natomiast jeśli chodzi o muzykę i wysyłamy reprezentanta danego kraju, to wydaje mi się, że chyba, nie wiem, a jak ty myślisz? No bo to też jest takie ciekawe pytanie. No bo wysyłamy, my Polacy, no wiadomo, że nie wszyscy, bo nie wszyscy się emocjonują Eurowizją, tak? Ale bardzo dużo ludzi się emocjonuje tym konkursem. I teraz lepiej, żeby wybierali to ludzie, którzy oglądają ten konkurs i wiedzą, o co w nim chodzi i wysyłają kogoś, kto ich zdaniem ich będzie godnie reprezentował, czy lepiej, żeby to robiła komisja, do której podchodzę z wielkim szacunkiem, sama nieraz siedzę w komisji, ale często kieruję się swoim gustem, który może być nieadekwatny do tego, czym jest Eurowizja. Może nie musi. Więc moje pytanie, jak ty to czujesz?
Ja czuję, że to jest bardzo dobra decyzja. Widzowie niech decydują, bo to ich reprezentant i ich kraj.
No to no ja też tak twierdzę, że akurat w tym przypadku to jest nasz kraj, więc wybieramy wszyscy kogoś, kogo uważamy, że będzie nas reprezentował na tyle godnie, że będzie okej, albo że nie będzie wstydu, jak to się mówi, albo zrobi coś, co będzie ciekawe dla Europy również, nie tylko u nas w Polsce. Więc fajnie, że publiczność. Dla mnie super. Tym bardziej, że mieć miłość publiczności, umówmy się, to tak naprawdę mieć wszystko.
To super sprawa.
I żadna komisja tego <laughs> nie zmieni.
Pani Justyno, ostatnie pytanie. Dlaczego jeszcze nie ma teledysku do Gai? Czym to jest spowodowane?
No, brakiem pieniędzy oczywiście, jak to zwykle przy takich dużych teledyskach. Poprzednim razem no, płyta kosztowała mnie dużo pieniędzy, jak wiesz, gadaliśmy już o tym. I no, budżet domowy się skończył, więc teraz będziemy szukali finansowania Gai. Więc jeśli ktoś jest chętny, żebyśmy reprezentowali jego produkty i zrobili fantastyczny teledysk, który po prostu zachwyci świat, no zapraszamy do współpracy.
A co pani sądzi o tym, żeby zrobić zbiórkę? Niektórzy artyści decydują się na zbiórkę, żeby to fani gdzieś tam się po grosiku dołożyli.
No wiem, myślałam o tym, byłoby bardzo miło, ale boję się takiej medialnej, wiesz, zadymy, że Steczkowska zbiera pieniądze, nie wiadomo, po prostu jak ja już widzę te tytuły, to już mnie wszystkiego odechciewa i potem to poleci w złą stronę i no to jest dla mnie to jest osobiście trudne, więc może spróbujemy innym kanałem, a jak fani będą chcieli w tym pomóc, to na pewno też mają mnóstwo pomysłów na to, jak zdobyć pieniądze na Gaję.
A czy dla pani to ciężkie wyznanie, że na coś panią nie stać?
Myślmy razem.
Bo niektórzy boją się takich wyznań, a pani mówi to głośno. I pytanie, czy przychodzi pani to z trudem?
Ale dlaczego? No przecież ja nie <laughs> spadłam z kosmosu, nie urodziłam się w bogatej rodzinie, jestem tylko artystą, nie mam rozległych interesów, które mnie utrzymują. Czy to jest jakiś wstyd, że kogoś na coś nie stać? Mnie nie stać na wiele rzeczy, ale to nie znaczy, że nie jestem szczęśliwym człowiekiem. Skoro mam ciepły dom, mam co jeść, mam wspaniałe, zdrowe dzieci, jeżdżę na wakacje 2 razy do roku, No to naprawdę to jest mało, to uważam, że to jest dużo szczęścia w życiu i nie ma co narzekać, absolutnie.
Tu warto dopowiedzieć, że ten budżet artystyczny po prostu się skończył, bo niektórzy mogą dorzucić, że Steczkowska w ogóle nie ma nic, zero.
Tak.
Biedna.
<laughs> Poczekaj.
Ale nie, no to pani Justyno, no trzeba to powiedzieć głośno, bo ktoś może tak to zinterpretować.
Tak, ale poczekaj, zgadza się, ale ja cały czas zarabiam na bieżąco, tak? To nie mam nic zero, nie może tak być, że zapłacić rachunki, szkołę dzieciom i tak dalej, to tak nie działa. Więc nie mogę wszystkich, wydałam wszystkie swoje zaoszczędzone pieniądze, które wkładam w swoją muzykę, tak?
Dlatego chciałem to sprecyzować. Mhm.
I ten budżet był bardzo wysoki przy tej płycie i po prostu się skończył, tak? Więc muszę cały rok ciężko pracować, żeby nazbierać na nową płytę nowy muzyczny budżet. Ale to nie jest tak, że ja nie mam co jeść. No nie, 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 nie. Wszystko jest w porządku.
To dobrze, że to powiedzieliśmy.
Rachunki, kredyty płacę, nie ma takiej w ogóle opcji. Ja się zawsze wywiązuję z płatności wszelkich. Nigdy nie miałam żadnych długów i nie pozwalam sobie na to. Mają ludzie u mnie długi i to nawet nie małe, ale ja osobiście nie jestem nigdzie zadłużona, oprócz tam jakichś kredytów dwóch w banku, które uczciwie spłacam, tak jak tysiące ludzi, tak?
Nie no, aż tak dużo szczegółów, pani Justyno, nie potrzebowałem.
<laughs> Okej.
Nie, nie, nie.
No tak, rozgadałam się za bardzo, masz rację.
Już się tutaj nie wgłębiajmy w tematy, kto pożyczył, kto nie pożyczył, jaki ma pani stosunek.
No tak. No tak, nieważne. To możesz, to wykasujesz, to wykasujesz.
Nie, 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 to fajne. A jest pani rozrzutna?
Okej. Nie, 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 nie bardzo. Nie, nie, jak mam troje dzieci, to nawet nie mogę być rozrzutna, nawet gdybym chciała, bo to jest po prostu niemożliwe.
Czyli rozumiem, że
Dzieci są priorytetem w życiu rodziców i przede wszystkim one muszą być zabezpieczone, one muszą mieć komfortowe życie, możliwości rozwoju, bo to jest najważniejsze, bo to nie chodzi o to, żeby dzieciom dać pieniądze, tylko żeby dać im wędkę, świetną wędkę, dzięki której nauczą się łowić, tak? Swoje własne życie muszą przeżyć sami. Z pomocą i wsparciem rodziców zawsze super, ale to nie jest tak, że dawanie pieniędzy dzieciom daje dobre rozwiązania. Możliwości rozwoju są ważne przy wychowaniu.
nie ma teledysku, w związku z tym ta perspektywa nie jest poszerzona. Kim jest Gaja?
Ziemią. Jestem Gają. Tak samo jak ty jesteś Gają. Więc to jest, wszyscy jesteśmy połączeni ze sobą, a my jesteśmy bardzo połączeni z ziemią. Żal, że w tych czasach zapomnieliśmy o tym, że przyroda daje nam ogrom dobrej energii. Zresztą każdy z nas to wie, że jak pójdzie na spacer do lasu, bez telefonu, bez gadania, bez niczego i naprawdę po prostu w nim pobędzie, nic nie robiąc, zbierając grzyby, leżąc na łące, nieważne. Wraca naprawdę ukojony, uspokojony, bardziej szczęśliwy, bardziej zrównoważony, bardziej zharmonizowany z ziemią, bo ziemia ma niesamowitą energię. Jesteśmy z nią połączeni, naprawdę energetycznie połączeni. Dlatego to jest ważne, dlatego śpiewam o tym w tej piosence, że jak my robimy krzywdę ziemi, no to ona płacze, tak?
Mhm.
Kiedy płacze, moje imię Gaja, jestem Bogiem, siłą moją, matką miłość. Kiedy płaczę, to we łzach tonie świat. Tulę w swych ramionach zaginiony czas. Więc przypomnijmy sobie o tym, że ziemia w cudzysłowie jest naszą matką, bo naprawdę nas karmi, daje nam z siebie bardzo dużo.
A niszczenie jej w takim zbyt dużej ilości eksploatacji, a przede wszystkim zaśmiecanie, co robimy każdego dnia, my ludzie, to powinniśmy się w tej dziedzinie ogarnąć. I tutaj nie chodzi o szalony zielony ład, tylko o to, żebyśmy dbali o nią na co dzień. Nie zaśmiecali, segregowali śmieci, robili wszystko, co w naszej mocy, żeby po prostu ją kochać i szanować, tak jak ona kocha i szanuje nas, skoro wciąż nas karmi i dzieli się z nami wszystkimi pięknościami i tym wszystkim, co w sobie nosi. Miłością, żywnością, słońcem, no po prostu wszystkim, tak.
No tak się miło z panią rozmawia, ale musimy kończyć.
Oczywiście.
Czy dopisze pani sobie Gaję do swoich imion? Jak pani wygra <laughs> preselekcję?
Ale my wszyscy jesteśmy Gają, to wszyscy musielibyśmy sobie dopisać Gaja do swojego imienia, więc tyle. Ale moje Gaja jest pięknym imieniem. Znałam dziewczynkę, która miała na imię Gaja.
No też by ładnie brzmiało.
Była taka radosna, tak.
Justyna Maria Gaja Steczkowska.
Justyna Maria Magdalena Gaja Steczkowska. No, może to jest pomysł. Jak wygram Eurowizję, to tak zrobię, obiecuję ci. <laughs>
Dobra, dobra. To jest dobre, dobre na koniec. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję również.
Powodzenia pani Justyno i 14 niech da pani czadu.
Wzajemnie, dziękuję. Dziękuję i raz jeszcze proszę o tą piękną walentynkę dla mnie. Tak, 14 głosujcie na Gaję.
Damy walentynkę, damy <laughs> walentynkę.
Dziękuję.
Proszę się nie martwić.
<laughs> Okej, dzięki.